Witajcie wszyscy. Z tej strony Mikołaj Bulge i omówię zadanie Tree Queries z Codeforcesów. Konkretnie zadanie z rundy 629 z dywizji trzeciej, jest to zadanie E. Zatem można by domniemywać, że jest to poziom coś pomiędzy trudnym zadaniem z Olimpiady Juniorów Informatycznej, a Olimpiadą Informatyczną już tą pełnowymiarową dla licealistów. Zatem zadanie będzie ciekawe. Ale o co w nim chodzi? Mamy dane drzewo ukorzenione w wierzchołku 1. Mamy również m zapytań. Każde zapytanie to jest pewien zbiór wierzchołków. Mamy zagwarantowane, że suma ilości wierzchołków ze wszystkich zapytań nie będzie przekraczała 200 tysięcy. To się później przyda. Ale wracając do sedna. Każde zapytanie to jest pewien zbiór wierzchołków. I mamy stwierdzić dla każdego z tych zapytań, czy istnieje ścieżka zaczynająca się w pewnym wierzchołku i kończąca się w korzeniu, czyli w wierzchołku 1. Ścieżka musi spełniać pewne warunki, ponieważ każdy wierzchołek ze zbioru albo musi na tej ścieżce leżeć, albo musi być odległy od tej ścieżki o co najwyżej 1. Czyli już wracając do samego tej przykładu, przykład wygląda tak dla zapytania drugiego. Wierzchołki 6 i 10. No tutaj tak ładnie widać, że jakbym nie kombinował, to nie narysuję takiej ścieżki, która się zaczyna w jakimś wierzchołku, kończy w jedynce i zarówno i dziesiątka, i szóstka na tej ścieżce leżą lub są od niej odległe o 1. Ale na przykład dla wierzchołków 2, 1, 5. 2, 1, 5 istnieje taka ścieżka. Zaczyna się w piątce, leci przez dwójkę, jedynkę. Dla wierzchołków 2, 4, 6 również istnieje taka ścieżka. Zaczyna się w szóstce, leci przez dwójkę, jedynkę, czwórka jest odległa od niej o 1. Jak do tego zadania podejść zatem? To, co możemy sobie pomyśleć, no troszkę przeformułować naszą treść, a konkretnie nasz warunek. Ponieważ zobaczmy sobie. Jak mamy, tutaj zaznaczę sobie jakąś ścieżkę, powiedzmy o tą i pyk. Jeśli jakiś wierzchołek na tej ścieżce leży na tej ścieżce, to jego ojciec również leży na ścieżce. No może z wyjątkiem jedynki, która jedynka jako jedynka nie ma ojca. Ustalamy, że ojcem jedynki jest jedynka. No, to przy implementacji wyjdzie. Ale ogólna prawda, dla każdego wierzchołka na tej ścieżce, jeśli wierzchołek leży na ścieżce, ojciec też na niej leży. Może malutkie przypomnienie, ojciec to w drzewie ukorzenionym wierzchołek znajdujący się bezpośrednio nad wierzchołkiem. Wierzchołek, z którego do niego przyszliśmy.
I jeśli jakiś wierzchołek również jest w odległości 1 od tej ścieżki, jego ojciec również leży na ścieżce. Na przykład na przykładzie ósemki tu widać. Tak czysto polonistycznie to mógłbym jeszcze dorysować trzy wierzchołki tak połączone z siódemką jak ósemka. Miałbym udowodnioną tezę. Ale tak naprawdę zobaczmy, czemu tak jest. Ponieważ można by domyśliwać na przykład, że ścieżka będzie przechodziła przez pewnego z synów ósemki. Tutaj mogą być jacyś synowie. I wtedy już warunek taki, że tylko wtedy, kiedy ścieżka przechodzi przez, że jeśli wierzchołek jest odległy o 1, to ścieżka zawsze przejdzie przez ojca, no mógłby być nieprawdziwy. No ale jeśli ścieżka przechodzi przez syna, to w szczególności przez wierzchołek też przechodzi, po prostu dąży do jedynki, do ojca Abrahama wszystkich ojców. Zatem przeformułowaliśmy warunek zadania. To, co teraz mamy, to jak kiedyś mieliśmy, że wierzchołek albo musi leżeć na ścieżce, albo być odległy od niej o 1, to teraz jego ojciec musi leżeć na ścieżce. Bardzo to może się okazać przydatne. Ponieważ taki brut teraz jakby funkcjonował, to z naszego zapytania, jakby mielibyśmy, już od razu ojców napiszę, czy na przykład mielibyśmy zapytanie 5, to weźmiemy sobie dwójkę, zaznaczymy, pytalibyśmy się o 10, to dziewiątkę zaznaczymy jako jego ojca, pytalibyśmy się o 4, czy jedynkę zaznaczymy jego ojca. I jeśli teraz sobie wybierzemy najgłębszy wierzchołków z naszego pytania, no głębokość to jest odległość od jedynki, to możemy sobie policzyć albo DFS-em, BFS-em, czymkolwiek. I z tego najgłębszego wierzchołka będziemy iść w górę. Czyli tutaj na przykład zaczniemy w dziewiątce, pójdziemy sobie do siódemki, trójki, jedynki i zaznaczymy wszystkie wierzchołki na naszej trasie. To jeśli odwiedzimy wszystkie wierzchołki wyróżnione w zapytaniu, odpowiedzią jest tak. Jeśli znajdzie się chociaż jeden, którego nie wyróżnimy, odpowiedzią jest nie. I tak by działał brut. No, dlaczego to jest brut? Ponieważ jeśli byśmy mieli cały czas chodzić po bardzo długiej ścieżce rzędu n, no to złożoność byłaby O od n razy m. Nie jest to zbyt przyjemne. Ale wzorcówka wcale nie będzie tak daleko odbiegać od tego bruta, o którym przed chwilą powiedziałem. Ponieważ jak już zostawię w sumie te nasze wierzchołki zapytania, jak już weźmiemy sobie najgłębszy wierzchołek z zapytania. No, można by się zapytać, co w przypadku remisów. W przypadku remisów odpowiedzią jest zawsze nie. Ponieważ nie istnieją przy tak sformułowanej ścieżce, która idzie cały czas w górę, dwa wierzchołki na jednakowej głębokości, przez które oba ta ścieżka przechodzi. Więc no, o remisy nie musimy roztrząsać. Zawsze bierzemy najgłębszy wierzchołek.
I z tego najgłębszego wierzchołka jego ustalimy jako początek ścieżki. Bo on jest najgłębszy, niżej już nic nie ma, możemy go ustalić jako początek ścieżki. I teraz wiemy, że wszystkie wierzchołki będą powyżej. I chcemy, żeby leżały na ścieżce od tego wierzchołka do jedynki. Warunek, jaki będzie na to, żeby ten wierzchołek najgłębszy leży, który właśnie jest naszym początkiem ścieżki, żeby dla pewnego, tu zaznaczę na fioletowo, dla każdego wierzchołka z tego zbioru powyżej, jeśli chcemy, żeby ten wierzchołek leżał na ścieżce od wierzchołka fioletowego do jedynki, to wierzchołek fioletowy musi być w poddrzewie tego wierzchołka. Jak to sprawdzić szybko? Okazuje się, że istnieje bardzo fajny trik, sztuczka, nie wiem jak to można nazwać, metoda, która pozwala bardzo szybko odpowiadać na pytania, błyskawicznie, czy jeden wierzchołek jest w podrzewie drugiego. Jak to zrobimy? Dla każdego wierzchołka będziemy zapisywać w DFS-ie, którego puszczamy, no bo i tak musimy tu puścić DFS-a, żeby policzyć te głębokości, żeby policzyć, żeby zapamiętać ojca każdego wierzchołka. To przy okazji tego DFS-a dla każdego wierzchołka będziemy pamiętać jeszcze dwie wartości. Czas wejścia do tego wierzchołka i czas wyjścia z tego wierzchołka. No i jakieś losowe wartości niby to mogą być, ale tak nie do końca, ponieważ zobaczcie, jeśli to jest właśnie DFS na drzewie, to ojciec zawsze będzie miał, a nawet inaczej, wierzchołek zawsze będzie miał czas wejścia mniejszy niż wszystkie wierzchołki w jego poddrzewie. Oraz także z kolejnej właśnie własności DFS-a wynika, że każdy wierzchołek będzie miał czas wyjścia większy niż wszystkie wierzchołki w jego poddrzewie. Zatem wyłania się w sumie warunek. Jak mamy dwa wierzchołki V oraz W, to jeśli czas wejścia do W jest większy od czasu wejścia do V i czas wyjścia z W jest mniejszy od czasu wyjścia z V, no to W leży w poddrzewie V. I to sprawdzenie jest naprawdę błyskawiczne. Czy tak naprawdę to ta metoda działa tak szybko jak sumy prefiksowe, ponieważ przy malutkim preprocessingu w DFS-ie W od n możemy odpowiadać na dowolne zapytania W od 1. Czyli króciutkie podsumowanie algorytmu. Przeskakujemy z każdego wierzchołka z zapytania do jego ojca. Bierzemy po prostu ojca zamiast wierzchołka. Bierzemy najgłębszego z ojców, który nam pozostał. Zaznaczamy go jakoś, nawet tylko w myślach. On będzie naszym początkiem ścieżki. I dla pozostałych wierzchołków zapytania będziemy chcieli sprawdzić, czy ten wyróżniony początek ścieżki leży w jego poddrzewie.
Jak to zapisać? Oto kod. Niezbyt długi i tradycyjnie polecimy od góry. M. Rozmiar tablic, który musimy maksymalny trzymać, żeby nie dostać runtime error. G jak graf, VCTR, wektor po prostu pomocniczy, akurat w tym przypadku do niego będę zapisywał kolejne elementy zapytania. Parent jak ojciec, depth jak głębokość, pre-post. To będą nasze czasy wejścia i wyjścia do wierzchołka. Czemu nazywałem tę tablicę pre-post? Ponieważ w literaturze czas wejścia do wierzchołka, właśnie w DFS-ie, nazywa się preorderem, a czas wyjścia z wierzchołka nazywa się postorderem. Zatem tutaj używamy metody postorderów i preorderów lub preorderów i postorderów, jak kto woli kolejność. Tablica was, znowu taka pomocnicza, czy jakiś wierzchołek został odwiedzony z zapytania. Time jak czas. I od początku tutaj znowu przechodząc, jak będzie działał program, no deklarujemy zmienne, wczytujemy. Tutaj podziałem troszkę wbrew treści, tam liczba zapytań miała być m, a ja tutaj użyłem q, także nie bądźcie zmyleni. Ale lecąc dalej, wczytuję graf n1 krawędzi, bo to drzewo. Puszczam z DFS-a z jedynki jako korzenia, jako naczelnego ojca wszystkich ojców. Zapisuję, wchodzę do wierzchołka, zapisuję mu czas wejścia do wierzchołka. Właśnie time to będzie taki nasz zegarek, sekundnik, który co sekundę tyka. Zakładamy tutaj, że co sekundę wykonujemy jako jakieś przejście krawędzią. Tak to można sobie wyobrazić. W będzie wszystkimi sąsiadami V. Tradycyjnie, jeśli W jest ojcem V, continue. Jeśli nie, to zapisujemy, że V jest ojcem W. Głębokość aktualizujemy, wypuszczamy się i przy wyjściu zapisujemy również czas. Teraz dalej. Czytanie zapytań. To się wyjaśni później. Czemu akurat takie wartości? Tu jest samo wczytanie. Właściwie ta pętla duża z Q to jest ta pętla to jest odpowiedź na zapytania. To jest samo wczytanie. No wczytujemy, wczytujemy. I jeśli a jest większe od 1, czyli tak naprawdę a jest nierówne 1, bo 1 jest najmniejszym numerem, no to ustawiamy a na jego ojca. No bo ojcem jedynki nie wiadomo w zasadzie co jest, a każda ścieżka się będzie kończyć w jedynce, więc z jedynką nic nie robimy. Jedynkę zostawiamy jako jedynka, a pozostałe wierzchołki zamieniamy na ojca zgodnie z tym, co narysowałem, co powiedziałem wcześniej. I tutaj odkrywa nam się magiczne znaczenie zmiennej v. V to będzie najgłębszy wierzchołek z zapytania. Na początku jest 1, no bo 1 jest najpłytszym wierzchołkiem.
A na koniec będzie najgłębszym, bo właśnie mamy, że jeśli głębokość od A jest większa od V, od głębokości V, no to podstawiamy V równe A. I do wektora dopisujemy A, które być może jest swoim ojcem. Nawet bardzo często będzie swoim ojcem, jeśli A jest nierówne 1. Ostatnia, prawie ostatnia, bardzo ważna rzecz. Przechodzimy się po wektorze. Przypominam, W jest, znaczy V tutaj jest najgłębszym wierzchołkiem z zapytania, zatem ustawiam go jako początek ścieżki. No, jeśli W, czy jakiś aktualny wierzchołek zapytania jest równy V, nie ma sensu sprawdzać w ogóle, no bo to znaczy, że jest początkiem ścieżki, czyli leży na ścieżce. I tutaj ten warunek, o którym mówiłem wcześniej. Czas wejścia do W musi być mniejszy od czasu wejścia do V. Oraz czas wyjścia z W musi być większy od czasu wyjścia z V. Czyli co to oznacza? Że V jest w poddrzewie W. W ogóle jest taka całkiem fajna interpretacja geometryczna. Jeśli sobie weźmiemy oś liczbową i czasy PreOrder i PostOrder danego wierzchołka nam będą tworzyły odcinek, no to jak mamy jakiś wierzchołek V, który ma pewien odcinek, to wszystkie odcinki, które się w tym odcinku zawierają, będą symbolizowały wierzchołki w poddrzewie tego wierzchołka. No i tutaj napisałem warunek. Jeśli ten warunek nie jest spełniony, czyli W nie jest, znaczy, czyli V nie jest w poddrzewie W, początek ścieżki nie jest w poddrzewie W, no to już nie jest OK. Na początku było OK, zaznaczyliśmy sobie taką zmienną, wyjaśniło się, co ona znaczy. Teraz już nie jest OK. Wiemy, że co najmniej jeden wierzchołek z zapytania nie leży na ścieżce. Czyli no nie jest OK. Na koniec czyścimy wektor i tutaj korzystamy z takiej fajnej metody do wypisania. Zakładamy, że jesteśmy całkiem leniwi i nie chce nam się pisać ifów. Możemy skorzystać z operatora trójargumentowego. On jest formatu A znak zapytania B dwukropek C. Jeśli wyrażenie A jest prawdziwe, to operator trójargumentowy zwraca wartość B, a jeśli wyrażenie A jest fałszywe, zwraca wartość C. W tym przypadku po prostu on sprawdzi, czy OK jest prawdziwe. Jeśli OK jest prawdziwe, wypisze yes, w przeciwnym wypadku no. Skończyliśmy zadanie. Co bardzo warto stąd zapamiętać? Jako ciekawostkę można sobie wziąć operator trójargumentowy, żeby na przykład pokazać kolegom, że się umie czegoś, czego oni nie umieją. Ale tak najważniejsza, najważniejsza rzecz, zapamiętujemy metodę pre- i postorderów na sprawdzenie, czy dany wierzchołek jest w poddrzewie drugiego.
No, to jest całkiem fajne, bo działa tak jak sumy prefiksowe, w sensie w czasie takim jak sumy prefiksowe. Preprocessing W od N, zapytanie W od 1, czyli błyskawica kompletna. No ale też pozwala na całkiem fajne rzeczy. Jako taki pomniejszy trik to jest wykorzystywany nawet w zadaniach z Olimpiady Informatycznej. Także naprawdę polecam, polecam. Zachęcam wszystkich do dobicia tego zadania. Link jest, albo można sobie spisać, jest też podany pod filmikiem. No i to by było na tyle. Dzięki za omówienie i cześć.